Nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie, co zmienisz w życiu po zarządzaniu czasem i efektywnej organizacji czasu pracy. No po prostu powiększysz swój czas w pracy. Nie jest ważne, czy będziesz wykonywać jakieś zadania w swojej pracy, czy po prostu będziesz odpoczywać, <laughs> tak mówiąc, w pracy. Nie będziesz nic robić, ale będziesz otrzymywać wyniki z tej pracy, nawet nic nie robiąc. Albo po prostu będziesz mieć więcej czasu dla wykonania swoich zadań w pracy. Na przykład przygotowanie jakichś projektów, no i temu podobnych rzeczy. Także no po prostu co zmienisz jeszcze dodatkowo. Kierownik zrozumie, że jesteś zainteresowany w tej pracy. Nie przychodzisz po prostu posiedzieć i otrzymać wynagrodzenie. Jesteś też zainteresowany w rozwoju firmy. Umiesz zarządzać swoim czasem, umiesz zarządzać czasem w firmie, możesz postawić priorytety zadaniowe w pracy. No, temu podobne rzeczy. Jeżeli jest to oczywiście, jeżeli chcesz tego osiągnąć, to zapraszam do mnie na konsultację. Konsultację to znajdziesz w opisie pod filmikiem. Także jeżeli był ten filmik korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i jeżeli masz jakieś pytania, napisz komentarz.